Siemanko, z tej strony YT, witajcie w moim nowym odcinku. W dzisiejszym odcinku pokażę wam sposób, jak ułożyć barrel cube. Jest to prosta kostka, która ma 5 kolorów. Składa się, będzie trzeba umieć 3 na 3, żeby ją zrobić. No to ok, przechodzimy. Ona jest zmiennokształtna. Trzeba ją pomieszać. No i okej, jest pomieszana. Pierwszy krok to będzie zrobienie białej ścianki. Czyli po prostu byle gdzie, byle jakie te. Możemy zastosować stokrotkę z tego, jak to się nazywa, z poradniku 3 na 3, albo możemy po prostu improwizować. I koty, i te, i krawędzie też można zrobić z poradniku 3 na 3, no ale wyjdzie po prostu biała ścianka i to już będzie maksymalnie ułożone. Teraz kolejny krok to są te właśnie te z tymi algorytmami. To teraz tutaj nie za bardzo pasuje, ale znaczy, że to jest dobrze. To robimy algorytm, żeby to włożyć w to miejsce. I jest włożone. Teraz została nam jeszcze. No tutaj tak bardziej pasuje. Nie, tu nie pasuje. Patrzcie, to trzeba włożyć tutaj w to miejsce. No to robimy algorytmy, tak jak z 3 na 3. No i są. Teraz robimy <clears throat> tutaj żółty krzyż, jak na kostce 3 na 3. Jeżeli ktoś jeszcze nie umie kostki 3 na 3, to na mój poradnik wbijać. Ok. No i teraz ten krawędzie. No to robimy, jak było tutaj żółty, to robimy dwa razy cykl. Góra, lewo, dół, prawo. Góra, lewo, dół, prawo. Teraz przesuwamy, a jak jest tutaj, to robimy dwa razy takie coś. I jeszcze raz. No i kostka ułożona, lecz może być jeszcze jedna dziwna sytuacja. Szczerze, dziwna. Ok, jeszcze może być taka sytuacja, że popatrzcie, że jeżeli będziecie chcieli ułożyć żółty krzyż, no to te trzy mamy ułożone, ale za to ten nie jest ułożony. Jeżeli macie coś takiego, to znaczy, że tutaj zrobiliście w tych jakiś błąd, musicie je stąd, niektóre może, patrzcie, powyciągać, tak jak w kostce 3 na 3, dopasować do dobrych miejsc. No i wtedy, jak dopasujecie do dobrych miejsc, to się da już normalnie wszystko inaczej, to już da się wszystko normalnie zrobić.
Popatrzcie tutaj tylko te cykle. No i kostka ułożona. Taka 3 na 3. Tylko ten. Piszcie w komentarzach, jaki poradnik mam zrobić następny. Popatrzcie. Ja tutaj to jest. Albo poczekajcie chwilkę. Patrzcie, takie mam kostki. Tutaj mam ciężkie, czyli wieża 2 na 2 na 4, Megamix 4 na 4, 7 na 7, 5 na 5. Bardzo bym chciał mieć 6 na 6, ale jeszcze nie mam, ale wiem, że za niedługo mogę dostać. Za niedługo sobie kupię. No i ten. Tutaj mam takie zwykłe kostki typu 3 na 3. Tu mam Gear Cube, Sensory Cube, Next Cube, Mirror, Void, i kolejny barrel, Yoshimoto, Phantom, Sashibo. Tam jeszcze 2 na 2 jest z tyłu. Void. Tutaj mam kostki typu małe 3 na 3, Rubik's Slide, taka układanka, spinner i clock, 3 pin clock. Tutaj mam dwa snake'i i tutaj są Pyramix, Pyramorphix, Pyramix Duomo. O, przepraszam, w tamtym filmiku w mojej kolekcji powiedziałem, że to jest Pyramix Duo, ale pomyliłem się. Ten Pyramix to jest Pyramix Duomo. Tam jest Pyramix Duo, a za Pyramorphixem, odsuń się, jest Pyramix zwykły. No i z takich kostek mogę zrobić po prostu poradnik. No to trzymajcie się, pa.